Jeżeli kiedykolwiek myślałaś, myślałeś o tym, żeby poprowadzić firmę, ponieważ jesteś młodą osobą i chcesz być przedsiębiorcą, to zastanów się nad tym, czy masz wiedzę do tego, żeby tę firmę poprowadzić. Pozornie prowadzenie biznesu wydaje się łatwe, ale musisz wiedzieć o tym i pamiętać każdego dnia, że prowadzenie biznesu to bardzo wymagające zadanie. Musisz ogarniać codziennie wiele tematów związanych z tradycyjnym, normalnym systemem prowadzenia działalności, ale do tego dochodzi Ci temat budowania marki, przygotowywania, planowania zakupów, sprzedaży produktów czy usług, opakowania je, marketingu, bo samo publikowanie na Instagramie bądź Facebooku to nie do końca jest cały marketing. Jest wiele czynników, które musisz uwzględnić w tym, jak będzie wyglądała Twoja marka, jak będzie wyglądać spójność jakości czy konkretnego klienta, do którego kierujesz dany produkt bądź usługę swojej firmy i ceny, ponieważ możesz przestrzelić albo w dół, albo w górę. Musisz się nauczyć rozmawiać, sprzedawać, negocjować pewne warunki z dostawcami, z klientami, ale również z pracownikami. Możesz pracować samodzielnie, możesz pracować z ludźmi. Pytanie, jakim jesteś typem osobowości? Kiedy będzie Ci łatwiej rozmawiać i w jaki sposób i z jakimi ludźmi, czy podobnymi do Ciebie, a jak w takim razie rozmawiać z ludźmi, którzy są innymi profilami osobowościowymi. Jest wiele pytań, wiele zagadek, które będą na Ciebie czekać. Wiele błędów, które popełnisz. Każdy błąd kosztuje. Teraz pytanie, czy stać Cię na to, żeby popełniać błędy, czy masz bufor? Czy w ogóle wiesz, ile Ci jest kasy potrzebne do tego, żeby rozpocząć działalność? Bo możesz mieć odłożone jakieś pieniądze albo pożyczysz od rodziny. Ale czy te pieniądze Ci wystarczą? Czy masz przewidziane pieniądze na różnego rodzaju dodatkowe rzeczy, które wyjdą w trakcie? Czy wiesz, co Cię może zaskoczyć? Czy wiesz, jakie są najczęstsze błędy popełniane przez początkujących przedsiębiorców? Czy jeżeli pracowałeś gdzieś kilka lat w jakiejś firmie, na jakimś stanowisku i nauczyłeś się konkretnej umiejętności, umiesz, jesteś ekspertem w czymś, jesteś zarąbisty, to czy potrafisz być przedsiębiorcą? Bo przedsiębiorca to jest zawód. Tego się uczymy latami. Czy wiesz, jakie jest ryzyko biznesowe tego, że czegoś nie zrobisz, bądź przestrzelisz z ceną, na przykład za bardzo dasz rabatów, za dużo produktu w zbyt niskiej cenie? Takich rzeczy jest bardzo, bardzo dużo. Jak zweryfikować swojego kontrahenta, żeby cię nie oszukał? Jak sprawdzić jego wiarygodność? Z kim budujesz relacje? W jaki sposób?
Czy ktoś, kto jest podobny do ciebie, myśli w ten sam sposób, zawsze będzie dla ciebie dobrym partnerem biznesowym? Czy może w biznesie, budując zespół, musisz uzupełniać różne profile osobowościowe, dlatego że każdy jest dobry w czymś innym? Dlaczego jeden nie może sobie poradzić z jedną czynnością, a ktoś inny ogarnia wszystko? Tych pytań jest ogrom. I teraz pytanie moje do ciebie. Czy wiesz, ile różnych zależności w tym wszystkim jest? Sam proces budowania marki. Budowania marki firmy, budowania marki pracodawcy, budowania swojej marki osobistej. Czy wiesz, dlaczego to w ogóle robisz? Po co ci to? Czy tylko dla pieniędzy? Czy może są jakieś inne jeszcze wartości? Jeżeli zainteresował Cię ten temat i chcesz uczestniczyć w Biznesowej Szkole Przetrwania, to zapraszam Cię do rejestracji i opłacenia. Te kilkaset złotych, które zainwestujesz w swój rozwój, kiedy to przeliczysz na wiedzę, którą dostajesz, wartą setki tysięcy, a może nawet i milionów złotych, ponieważ wartość nadajesz Ty, to Ty określasz, co z tą wiedzą zrobisz i jak ją wykorzystasz. A może dzięki temu nie popełnisz jakichś błędów, które będą Cię kosztować spore pieniądze. Jeżeli ten temat Cię interesuje, to zarejestruj się na nasze warsztaty, które trwają czterdzieści godzin, czyli pięć spotkań po osiem godzin plus parę bonusów dodatkowo. Oczywiście, jeżeli zechcesz popracować ze mną szerzej i więcej, masz taką możliwość w wersji premium, ale w tej chwili skup się na samym fundamencie, na mocnym fundamencie do tego, żeby być przedsiębiorcą i żeby przetrwać nie tylko kilka miesięcy, nie tylko pierwszy rok, tylko żeby przetrwać ten najtrudniejszy okres, o którym bardzo często się mówi i poczytasz, zobaczysz, porozmawiaj z przedsiębiorcami innymi, że te trzy do pięciu lat to jest jeden z trudniejszych okresów w rozwoju i w budowaniu swojego biznesu. Później będzie trudniej, ponieważ idąc wyżej, masz kolejne wyzwania, obracasz większymi pieniędzmi, masz większą odpowiedzialność, większe ryzyko, masz więcej ludzi do ogarnięcia, więcej problemów, ale wchodzą w grę inne pieniądze, więc czujesz się lepiej, ale z drugiej strony masz więcej stresu. Jak to wszystko pogodzić? O tym wszystkim rozmawiamy w trakcie warsztatów. Jeżeli podoba Ci się ten temat, to zarejestruj się i do zobaczenia.